Witajcie wszyscy, z tej strony Mały Mike. Dzisiaj niestety nikogo ze mną nie ma. Gram sobie w Brawla. Niedługo będzie opening. Ciężko zarobiłem, do piętnastego poziomu robimy, albo może zależy jak starczy, bo tyle misji jeszcze mam, muszę zrobić. Oprócz tych w karnecie zadymiarskim to dużo. Czyli oprócz tego, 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 wiecie. Dobra. Gramy sobie Coltem. Robię dwa wyzwanka. sto osiemdziesiąt na solówce i wygrać sześć razy gry Coltem. Już Coltem wygrałem cztery albo pięć gier. Już dokładnie nie pamiętam. Przed chwilą to wbijałem, ale już nie pamiętam. Słabą mam pamięć. Lecimy. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i dzwoneczka. I oczywiście łapki w górę. Już koniec żebrania, czas na granie. Czas na nagrywanie. X D, co ja gadam. Ałaj, kolcik nie. Kolcik nie. Zły kolt. Zły pies. Aha, dobra, rozumiem. Która to jest, to było miejsce? Czwarte, czwarte, nie, trzecie, super. Tak, wtedy miałem cztery, teraz mam pięć już. Lecimy. dwadzieścia pięć do szelki biorę. Niedługo będę mieć Jeskę. Tutaj Jessie. Lecimy, kolejna runda. Coltem to chyba ostatnia. Później Szelką będę grał. Już wiem, jaki tytuł nadać. Nie, Nita. Kurde. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Dobra, gramy. Kolejną rundeczkę.
Kurde, no, no wszyscy mi zabierają cube. O kurde, dostanę. A mało. Ja ucieknę. A, łaj! No i leżę. Mm. Całe życie moje. Plus dwa pucharki. Tak średnio powiedział, gra ktoś jeszcze? Nikogo, którego znam. Lecimy kolejną rundę. Może teraz się uda wygrać. Znaczy czwarte miejsce zająć. Chociaż. Żeby zaliczyć wyzwanko na Colta. I dostałem dwieście pięćdziesiąt żetonów. Dobra, chłop leży. No nie leży, ja leżę. On nie leży, na szczęście. On leży. Szczęście. Nie ma nikogo. Tutaj też, tutaj na pewno gdzieś ktoś będzie. Tam jest spoko. I Rosa. O kurde, ile ich tam jest. Nie no. O dobra. No i super, czwarte miejsce. Jedno wyzwanko zaliczone do Colta. Jest. Wyzwanko jest. Już kończymy drugie. Teraz Szelką gram. Ile gr- sześć gier muszę nią wygrać. Tak, sześć gier. Lecę. Lecę. Sześć gier Szelką. Nita tam jest, idę ją podjechać. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Sześć gier Szelką to muszę wygrać. To też jest za dwieście pięćdziesiąt żetonów. Szelka idzie. Ja się trochę skryję. No i Colt leży.
No i pięknie, dziewięć cubów mam. To tutaj pewnie ktoś jest gdzieś blisko. A dobra. Rozumiem. Obydwoje się zabili. My się już będziemy żegnać. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, że zostawiliście subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. No to cześć!